Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie, ja jestem Wojak, witam w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzień dzisiejszy jest dla mnie takim małym świętem, można powiedzieć, ponieważ w dniu dzisiejszym za pierwszym podejściem zdałem egzamin państwowy na prawo jazdy. Teorię zdałem już wcześniej, jeszcze pod koniec sierpnia. Teorię zdałem na maksymalną ilość punktów, czyli 74 na 74. To lepiej niż na wewnętrznym, ponieważ na wewnętrznym miałem jeden błąd. Tutaj się udało to zrobić wszystko bez błędów. I troszeczkę wam poopowiadam o odczuciach, jak to wszystko teraz u mnie wygląda, jak się czułem i tak dalej, i tak dalej. Natomiast <clears throat> postanowiłem oprócz tego vloga nagrać jeszcze jeden, czyli będą łącznie trzy vlogi, ponieważ jak pamiętacie, jakiś czas temu vlog odnośnie kursu na moim kanale się pojawił. Natomiast pojawi się jeszcze jeden, w którym podsumuję troszeczkę tą całą ścieżkę od początku do końca, czyli od momentu zapisu na kurs do momentu zdania egzaminu, jak to wszystko wygląda, żeby po prostu osoby, które gdzieś tam się do tego przymierzają, mogły po prostu w jakimś stopniu skorzystać i mieć jakieś ułatwione zadanie, jak to po prostu obecnie wygląda. <clears throat> A więc, tak jak mówiłem, zdałem dzisiaj egzamin praktyczny, czyli ten z jazdy. Teorię miałem jeszcze pod koniec sierpnia, jakoś 20 któregoś chyba. I w zasadzie w tym dniu, co zdałem teorię, zapisałem się od razu na praktykę. Generalnie od początku gdzieś tam było wiadomo, że te terminy to jest właśnie ten okres września, czyli jakiś te drugi tydzień września, gdzieś tam właśnie 13, potem było 14, ale w dniu teorii okazało się, że egzamin praktyczny może już być jakby w następny poniedziałek, bo ja to zdawałem chyba, to był chyba czwartek. Ale jednak nie byłem gotowy, chciałem sobie wykupić, co mi się udało wczoraj, czyli 13 sobie wykupiłem jeszcze w mojej szkole godzinkę jazdy, po prostu żeby sobie poprzypominać, ponieważ to jednak jest egzamin, a gwarantem sukcesu na każdym egzaminie, niezależnie czy to jest matura, ósmoklasisty, szóstoklasisty, gimnazjalny, czy właśnie na prawo jazdy, to kluczem do każdego egzaminu jest odpowiednie przygotowanie się, więc stwierdziłem, że to mi dobrze zrobi, tym bardziej, że ten 14, no to generalnie byłby miesiąc, kiedy ostatni raz byłem za kierownicą, a uznałem, że do egzaminu to jest troszeczkę za dużo, że jednak taka rozgrzewka się przyda, także udało się tutaj taką jazdę sobie jeszcze wykupić, a wtedy też nie chciałem, właśnie z tego względu, żeby sobie tam jeszcze pewne rzeczy poprzypominać, lepiej się przygotować, tym bardziej, że tam były tylko po jednym miejscu, tam kilka godzin było podanych, a jakiś był błąd systemu, że nie były miejsca, <clears throat> tam się chciałem zapisać na odrobinę wcześniejszą, bo egzamin rozpocząłem o godzinie 11:35. Wcześniejsze były nie pamiętam, 11:20 czy 11:15, to już powiedziano mi, że niby pomimo tego, że było jeszcze trochę miejsc, to WORD to odrzucił, bo niby już nie ma miejsc, <clears throat> a na to mi 11:35 już poszło bez problemu, więc to tym bardziej gdzieś tam poddało wątpliwość, czy w ogóle udało mu się <clears throat> na ten najbliższy wtedy termin zapisać, ale ten termin uznałem za taki w miarę optymalny, więc tutaj właśnie poszedłem do tego egzaminu, wszystko się udało. Przyznam, że stresowałem się dosyć przez ostatnie dni tym egzaminem, bo generalnie ja od początku kursu, jeszcze chwilę przed rozpoczęciem tego kursu, byłem taki bardzo pewny siebie pod względem egzaminu, to znaczy, że tu się nie ma czego bać, że przecież ja umiem jeździć, że powinienem sobie rzeczywiście za tym pierwszym podejściem poradzić. Natomiast przez okres tego ubiegłego weekendu, <clears throat> generalnie do wczoraj wieczór, no ten stres mi towarzyszył. Głównie to też <clears throat> było spowodowane tym, że tam na tej jeździe troszeczkę parkowanie mi wyszło gorzej niż zwykle, więc tutaj też pojawiły się obawy, jak to wyjdzie na tym właściwym egzaminie. Natomiast wyszło jak najbardziej ok. Generalnie dzisiaj rano jak wstałem, to tego stresu w zasadzie w ogóle nie było. Po prostu byłem dosyć taki pewny siebie i rzeczywiście udało się to wszystko gdzieś tam w miarę zdać. Fajnie, chociaż to nie była najpiękniejsza jazda, jaką w życiu przejechałem samochodem. Troszeczkę też tam egzaminator sobie pomarudził, ale ostatecznie wynik był pozytywny, więc tutaj jak najbardziej jest to powód do satysfakcji i powód do dumy. Chociaż tak jak mówiłem, byłem dość pewny siebie, wiedziałem, że gdzieś tam mam szansę dobry wynik uzyskać, chociaż oczywiście pod wpływem tego stresu się pojawiały takie, a że może jednak nie, że chyba jednak się nie uda, że może trzeba będzie długi termin wykupywać i tak dalej, i tak dalej, ale zdałem, jestem dosyć zadowolony, znaczy dosyć, jestem bardzo zadowolony, bardzo szczęśliwy z tego powodu, ponieważ pewien etap został zakończony i teraz jak najbardziej mogę koncentrować się na sprawach związanych z koleją. Także dosyć dużo mi to też ułatwia. I tak jak mówiłem, pojawi się jeszcze jeden vlog, w którym podsumuję wszystko od początku do końca, ale to już poczekam z tym, jak dostanę dokument do ręki, żeby też móc tam mniej więcej opisać całą tą procedurę od zdania egzaminu do odebrania dokumentu, żeby tutaj wszystko było jasne. Cóż, moi drodzy, to w tym vlogu byłoby na tyle. Bardzo wam serdecznie dziękuję za uwagę, a także za wszystkie łapki w górę oraz za wszystkie komentarze. Wszystkiego dobrego, moi drodzy. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.